Cześć, witajcie, tutaj ja, Avi, bądź jak wolicie DawidAvi. No i w dzisiejszym odcinku oczywiście nagrywam dla was odcinek z Minecrafta, tak? Seria dosyć poboczna na kanale, a, a raczej na pewno poboczna, bo raczej głównym, e, aktualnie główną serią jest Little Big Planet, a zresztą Minecraft zawsze był bardziej poboczny. W poprzednim odcinku zrobiliśmy sobie, jak widać, mury naszego pseudo-zamku i buzdygan. Czekajcie, załaduję sobie go i zobaczymy. Do dupy taki trochę, nie? Ale to wiem, wiem, że trzeba z wysokości, więc to nie ma większego znaczenia akurat na tym, na ten moment. Dobra. Perełkę sobie zachowamy w skrzynce. Mamy sześć. Za niedługo będziemy szukali chyba Ender, <laughs> End portalu, tak? Ale zanim przejdziemy do odcinka, to sponsorem jest strona Grzybobranie, na której są super wzory na koszulki, bluzki, bluzy, kubki, naklejki, no i tak dalej. Są bardzo dobrej jakości nadruki. Możecie również uzyskać bądź kupić sobie mój wzór, który również widnieje na moim profilu. Zapraszam do sklepu, oczywiście link jest w opisie tego filmu. No, ale na razie w tym odcinku zajmiemy się, słuchajcie, myślałem o tym trochę, nie za bardzo miałem pomysł poza rozwojem tego naszego muru, bo to nie jest zamek, to jest dosłownie mur, to nawet nie jest dookoła. Taki początek w sumie, byle gówna, bo to, no, co to jest? <laughs> Optifine działa, właśnie, zauważyliście dobrze. Optifine'a już mam, e, czekam tylko w momencie, kiedy będzie jeszcze Optifine Forge, taka wersja jakby, jak chcę się kombinować, żeby tak by instalować i tak będę musiał aktualizować te mody. W sensie mody, no ja mam dosłownie takie wizualne, nie? To jest mapa i, i, i te check, checkpointy, więc to tyle tak właściwie. Chciałbym zrobić łuk. Następnie pójdziemy sobie może do bastionu, wrócimy, pokonamy, wrócimy sobie z tym naszym e, netherite'em, bo bardzo bym chciał sobie zrobić netherite'owe niektóre przedmioty. Ale na razie by się przydała naprawa na kilof i na miecz. Wow, <laughs> ja wiem, że to jest kamel, nie? Obudziły się oba kamele. E, naprawa. Przyda się bardzo naprawa, więc trzeba na pewno książek, trzeba na pewno emeraldów. E, tego nam akurat nie brakuje. Czego nam może brakować? Na ten moment chyba niczego, mi się wydaje. Mamy X, mamy wszystko co trzeba. Naprawa, dobra. Jedna, druga. Czy my chcemy wziąć na siekierę naprawę? Myślę, że chcemy, bo to jest taka fajna siekierka. Szkoda byłoby sobie jej nie zachować. Niech będzie, tylko nie pamiętam, ile on tam potrzebował tych emeraldów, żeby go tam napoić tym, tak? Nie? dwadzieścia pięć! Wow, promocja o jeden. Może być. To zawsze tam jeden emeraldzik w kieszeni, ta? Dobra, chodź tutaj. No i cyk, bardzo fajnie. Ciekawe, jaki masz następny level, jak się mogę tam... Aha, w taki sposób niefajny, to nie. Dodajmy sobie, chociaż łuku pewnie będę już chyba nie będę dał rady sobie w inny sposób, e, że tak powiem, wyrobić, więc pierw sobie może zrobimy łuk. W pierwszej kolejności.
Żeby się potem okazało, że się nie da. Na łuk też by fajnie było dać sobie naprawę, tak? Od razu go zrobimy. To nie wiem, co z tą siekierą, chyba odpuścimy z nią. Albo po prostu nową naprawę sobie wykupię. Tutaj jesteś, łuku. Cyk, mamy łuk. Gdzieś tam łuk już był, ale to bez znaczenia, pewnie trochę zużyty. Teraz będzie taka nówka. Myślę, że lepiej. Chyba że mam łuk? Nie, niemożliwe. Tak właśnie myślałem. Dobra, wkładamy. Płomień. Niezniszczalność. O kurde, płomień. Płomień, okej, no to jest fajny łuk. Bardzo mi się taki łuk podoba. Chyba jednak zdecydowałem i chyba sobie zrobię jednak z naprawą. Dla ciebie, dla ciebie. No i niech będzie ten, ten łuk. Bardziej mi się podobasz. <laughs> Podobasz z tym łukiem. Dobra, ale siekierkę oczywiście, że również zrobimy sobie, bo no po prostu tak, no jak już wszystko, to wszystko. Zbankrutowałem trochę z tymi emeraldami, ale wszystko się oczywiście nadrobi, nie ma co. Dobra, no to fajnie. Z tym się udało. Odłożę niektóre śmieciuchy do skrzynki, bo nie wiem, po co mi one są potrzebne. Ale mam tu syf. Kiedyś to ogarnę. Na razie mi się nie chce. Będzie trzeba w ogóle zrobić jakiś, jakąś siedzibę, mi się wydaje. Dużo mamy węgla. Nie wiem, kiedy to pozbierałem. Aha, dobra, tutaj nie ma prawie w ogóle tego, więc to przełożę. Co jaką glinę, ty? Dobra. Dobra, ja tutaj zrobię troszeczkę porządek. I wiecie co? Chyba nawet nie będę teraz robił cięcia. Tylko cięcie sobie zrobiłem w momencie, kiedy pójdę do Netheru, bo tego bastionu nie za bardzo mi się widzi szukać tak e, jakby na odcinku, bo bez sensu. Ja to zrobię jakby z cięciem, tak? Przyspieszone tempo tam? Nie, nie wiem, po co macie oglądać, jak ja tam biegnę. Dobra, widzimy się za moment, jak będę w bastionie, po prostu przejdę się po drugą stronę, na drugą stronę portalu. No, ja pamiętam, gdzie to było, to było gdzieś tam się szło, no, więc... O kurde. Więc widzimy się za moment. Ale zajebiście. <laughs> Ale łatwo. No to widzimy się za moment. Dobra, słuchajcie, już je... E... O, cześć, już jestem. No, trochę mi to zajęło tutaj dojść, bo jednak, wiecie, nie bardzo pamiętałem. Ale udało mi się. Trochę, że jedzenia wyjadł, to jest trochę problem, tego się trochę obawiam. No właśnie, w ogóle po drodze wróciłem się do bazy po chleb i po to mięso, e, które miałem i w zasadzie zjadłem.
I teraz sobie zdaję sprawę, że mogłem w sumie wziąć trochę go więcej, nie? Dobra, no trudno. Idziemy z tym, z czym możemy iść. To, co mamy. O, wielki siusiacz, co pamiętam, tam był Strider, tak? Tego zostawiliśmy jakoś. Zimno mu trochę, no ale trudno, no, musi się poświęcić dla mnie. <laughs> Wrócimy tu po ciebie, kolego. Na razie idziemy po to, co jest dla nas najważniejsze. Pozbieram trochę kwarcu dla expa, bo czemu nie? No i wchodzimy do twierdzy. Po raz naprawdę nie wiem w sumie który. Mamy nadzieję, że ostatni. Tak sam. On się mnie chyba ewidentnie bał i postanowił popełnić... Po... <laughs> On wręcz postanowił popełnić samobójstwo, nie? Więc... Chyba znaczy, że jesteśmy gotowi, żeby tu sobie przyjść. Fajnie. Dobra. Lećmy, tylko tym razem będę trochę bardziej ostrożny i rzeczywiście będę miał broń, która będzie strzelała na odległość. Jakąkolwiek. No. Tym razem się w taki sposób nie wygłupię. Jezus, wystraszyłem się. Ty gdzie ona? Tam. No właśnie. Będę bardziej ostrożny niż kiedykolwiek. Nie wiem, czy normalnie bym się odwrócił i bym zaglądał, czy tam jest. Okej, mam trochę bloków, z tego co widzę. To pójdźmy tu, gdzie chciałem pójść. Ale nie poszedłem. Słyszę tego brutala gdzieś. Dobra. Tutaj raczej nic nie ma. Ech, wybaczę tę ciszę, ale niesamowicie się skupiam. Nic. Tutaj wyczyściliśmy z tego co widzę. Dobra, spoko. To dobrze. Ten element za... Ej, ja go gdzieś słyszę, nie? Tak chamsko go gdzieś słyszę. Gdzieś tu. Jasne, że tutaj. A, i tu kilku ich tutaj jest. Ta? O mój Boże, dobra. Czekajcie moment. O kurde, naprawdę sporo. Nie no, dwóch. Dobra, uśmiercę ich, żeby nam po prostu nie przeszkadzali. Gdzie drugi spadł? No, drugi sobie po prostu zniknął. Dobra, wchodzimy tu.
Oczywiście uważnie patrząc, czy nic nas przypadkiem nie zabije. Tutaj słyszałem, że ktoś tam jest u góry. Zaraz się tym zajmiemy. Na razie się zabudujmy. Daj mi spokój. Wiem, tarczę mogę użyć, ale już tą cholera z tą tarczą. Dobra. Bezpiecznie mamy teraz. Jo, mamy! Dobra, pradawny zgliszcza. Tego się w sumie szukaliśmy, super. Tym się mogę najeść, więc też elegancko. Mm. Dobra, pójdźmy sobie na górę. W każdej skrzynce może być jakieś właśnie zgliszcze, które nam odpowiada w każdej ilości. Jak na sam początek nawet może być takie pojedyncze, aczkolwiek wiadomo, że najlepiej byłoby, jakby było ich po prostu mnóstwo, bardzo dużo. Gdzie ty, kolego, jesteś? Gdzieś go tam słyszę, ale nie wiem, chyba mam go wylany. Po prostu pójdźmy mostem. To jest ten, którego tam zrzuciłem, nie? Zasrany blok, prawie umarłem przez ciebie. Gdzieś tam był. Nieważne. Myślałem, że go jeszcze zobaczę. Fuh. Dobra, stres się trochę odpala. God damn it. No i... No i dupa. Nie wiem, w którym miejscu dokładnie, ale gdzieś tu było ich tak, tak dużo napełnione w tym jednym konkretnym miejscu. Na początku dobrze było po prostu zebrać sobie tą główną rzecz, która jest na samej środkowej wyspie, nie? Hmm. Ender Perła byłaby przydatna, ale ja ją dałem do skrzyni, bo ona będzie, ona będzie przydatna też również później. O! Was właśnie szukałem. Super. Jest tam jeszcze któryś? Chyba nie. To dobrze. Yo!
Czapka cię skusiła, gościu. Tam widziałem gościa. Tam gdzieś w środku. Właśnie. Ktoś tam się pa... What the fuck? Tam jest brutal, widzę go. Co tu się dzieje? Ktoś mi wytłumaczy, co było za odgłosy? What the fuck? No nie wiem, idę stąd, bo to mnie trochę przeraża. Coś się zbugowało dziwnie. W blokach się porespili i teraz umierają. Tak w dziwny sposób. Ej, co się dzieje? What the fuck? W ogóle gość się, z-, nie wiem, zbugował jakoś. Uff, dobra. Weźmiemy tej nagrody głównej. Opa. Dobra, tyle. Eee, ulepszenie. Jest, mamy całą sztabkę. No i bardzo super. Ciernie. No i standardowo. Standardowo bardzo dużo złota, ta? Dobra, mamy to. Zrobiliśmy sobie ten bastion. Ale fajnie.
Powolutku wszystko zrobiliśmy. No nie, to już było osiemnaście złota poszło do dupy. Dobra, teraz będziemy szukali sobie takich bardziej pobocznych tutaj skrzynek, bo one też tutaj również są. Eee, tak, tylko gdzie? No to zaraz się okaże. Opa. Uuu! Ciebie się wystraszyłem, kolego. Jezus, ja się go tak boję niesamowicie, nie? <laughs> Niesamowite jest to, że go w ogóle zabijam za każdym razem. Dobra. Skrzynie. Oła! W powietrzu go zabiłem. A, gościu, tak to możesz mi podskoczyć. Właśnie. Nie jest ta skrzynia, o której mówiłem. Jest łopata. Eee, no gówno, no co mogę powiedzieć? No łopatę wezmę. No ja nie wiem, czy coś, coś jeszcze w tych skrzyniach będzie ciekawego. Powątpiewam. Mocno raczej powątpiewam. Ale mamy trochę tych zgliszczy. I całą sztabkę jedną, więc naprawdę jest spoko pod tym względem. Że jedno nam się udało. Dobra, co jeszcze trzeba wyczyścić sobie boki. Czy na pewno nic, nic nie zostało pominięte? Wydaje się, że nie. Ale super. Wow. Jestem się naprawdę zadowolony. I teraz pytanie, na co chcemy pierwszą sztabkę wydać? Czy na jakiś kawałek zbroi, czy na miecz? Ja bym powiedział, że raczej na miecz. <laughs> Bo w kilo nawet nie ma... <laughs> W kilo w ogóle. Nie ma żadnego sensu, żeby to pchać. No, zbroję to tam wiecie. A tam się zrobi, jak się będzie miał tego po prostu więcej, nie? No, yy, proszę bardzo. No już nie będzie raczej żadnych skrzynek. Raczej, ja bym powiedział, że na pewno nie będzie.
Tam by mogło coś być. Nie wiem, zobaczę. Rozglądając się dookoła oczywiście. Ale nie będzie. No, jakaś duża pochodnia. Sobie świnie zrobiły. Dobra, nieważne, wracamy sobie teraz do domu. No, było to przerażające, nie powiem. <laughs> A właśnie, na samym początku nie powiedziałem, że jeżeli, jeżeli chcecie więcej odcinków z Minecrafta, to oczywiście zostawcie jakąś ocenę, subskrypcję bądź komentarz, tak? No, a my wracamy. Ty, ale tak bez żadnej śmierci się udało. Zadziwiające. Zobaczymy sobie tutaj na samym dole, czy nie ma żadnej skrzyni. One lubią być tak też na dołach, tam gdzieś pochowane. Nie. Nie ma. Pamiętam, że bywało tak chamsko czasem to porobione. Że mogły być naprawdę tak gdzieś nisko pochowane, ale zresztą nawet jakby były. Prawdopodobnie tych skrzyń jakby nic nie było. Takie największe gówno zawsze w nich było. No, to trzeba teraz szukać drugiego bastionu. O nie. Nie bardzo mi się to widzi. Dobra. Na razie to po prostu wejdźmy. O kurde. Mm. E, gdzieś tam miałem ognisko, nie? Pamiętam, że coś takiego było tutaj. Miałem na pewno ognisko gdzieś. No gdzieś było, no. Gdzieś tu na boku było. Cholera jasna. <laughs> Kurde bele, gdzie to... O!
Dobra, o, jeszcze drugi się zrespił. Mam jedzenie. Dobra, odratowani. Kasa sobie taką śmiercę. Oczywiście bez łzy żadnej. Bo po co? Tylko wiecie, czym jest problem? Ja nie mam wędki. Na ciebie. No my sobie odejdziemy naszym striderem. Aha, ale pajęczynę skąd wezmę? O nie. O nie, Strider, chyba cię tu zostawiam. Nie mam jak ciebie wziąć. Trudno. To wracam bez ciebie, słuchaj. Zapomniałem o tym elemencie zupełnie. O, to widzimy się, jak już wrócę, nie? Trochę to potrwa. Bo to gdzieś tam... Yy, nawet nie wiem jak. Zobaczę. Więc widzimy się za moment. Dobra, słuchajcie, już jestem yy, przy portalu. Generalnie u nas w bazie, tak? U nas w naszej wiosce. No i trzeba się pozbyć tego bałaganu, bo jest trochę syf, no nie powiem. Ładnie się tutaj żelazo wszystko przepala. Mamy tutaj jedną tą zgliszcze, to sobie od razu na drugą przepalimy, aczkolwiek to nie ma wielkiego znaczenia, bo no to jedna jest ta. Dużo bloków złota, generalnie od cholery złota. No i mamy sztabka netherite'u. Mieliśmy szablon? Tak, mieliśmy, to już mamy dwa. Bo te szablony też trzeba pamiętać, nie? Że one są bardzo istotne i ważne. Tylko nie wiem, czy mamy taki stół, który by nam pozwolił. Chyba nie. Więc trzeba go sobie skraftować. Ale ma bardzo łatwy crafting, więc to też nie jakoś bardzo nie wiadomo jak. Zresztą naprawdę to jest aż idiotycznie łatwy crafting. No, no i mamy. No i go sobie może postawimy gdzieś tutaj. W takim miejscu na przykład, ta. No jak fajnie to wygląda. Nawet nie wiedziałem, że jest taki obrazek tutaj yy, takiego szkieletu, powiedzmy. Stojaka na zbroję. No i dobra. No chyba zakładamy, co? Taką pierwszą rzeczą, jaką będzie miało netherite, to myślę, że nasz miecz. Chociaż nie jest najlepszy. Przydałoby się go ulepszyć, chociażby na tą ostrość pięć. Ale to wiecie, na to jeszcze przyjdzie czas, przecież wiadomo. Zresztą tutaj można sobie, tak? Więc dobra, lecimy. Pierwsze co to oczywiście miecz. A, jeszcze szablon. No, więc jak już mamy szablon, To wystarczy sobie to. Cyk! Netherite'owy miecz. Wow. Aż się trochę pogoda zbrzydła? Mi się wydaje. A dlatego może, że idzie noc. No, tylko tego ostatniego szablonu nie możemy się pozbyć, bo no nie bardzo, nie? Go lepiej sobie zduplikować. Bo jest taka opcja przecież. Bardzo fajnie, ciernie. Ty, nie mam tu cierni. A da się to połączyć? Znaczy, ja tam villagera z cierniami chyba miałem, nie? Czy nie miałem? A mogę. A co sobie to dam? <laughs> Dobra, więc ja wam dziękuję za oglądanie. No i widzimy się w następnym odcinku, gdzie pewnie będziemy szukali bastionów, aczkolwiek nie wiem, zobaczymy. To będzie, nie wiem nawet kiedy tak zresztą. Więc do zobaczenia, no i cześć.